No dobra, już jesteśmy. Ludi wrócił.
No, ja już jestem przy tych drzwiach.
O.
I nie wiem teraz, co my mamy tu zrobić. Masz jakąś płytkę naciskową, coś?
Nie, ja jestem tu.
Czekaj, bo tam coś pisze na oknie. Pokój Boba Marleya.
Toną się. I gdzie ty jesteś? Ty jesteś za tymi pajęczynami?
Zjaraj sobie i za dobrze się zaciągnij. Ja jestem już na końcu tego tunelu, ale nie wiem, to są drzwi żelazne i nie wiem, jak to przejść, gówno. Czy by to trzeba było rozwalić te szkło? Nie. Raczej nie. Czy jakby jakaś skrzynka, coś, ale na dachu?
Nie.
Nie, nic. Troll. Czekaj, ja pójdę sobie sprawdzić. Ty tutaj bądź, dobra. Bądź tam przy tych drzwiach.
No.
Słyszysz?
No jestem.
Halo?
Jestem.
Bądź tam przy tych drzwiach metalowych, jak coś sprawdzę.
Jestem.
Kur. Otworzyło ci się coś?
Nie.
No, nie wiem. O co tu kamon? Jak tam przejść? Czekaj, bo to są... No dobra, nie, nic nie pytam. LOL! Co tu zrobić? Tu chyba powinna ta ściana spaść. A, tu jest, dobra. Mam. Dwa stony, jeden diament. Dobra, mam.
Dobra.
Muszę tylko przejść do ciebie i zrobimy płytkę naciskową.
Kurde, waliło. Słyszysz mnie? Słyszysz?
Co? No, słyszę cię.
Dobra.
To jest strasznie cicho.
Chodź. Tak, bo mix stereo.
Dobra. Ojej, epicko wygląda. Jedziemy dalej. Oh yeah! Bob Marley rządzi. A dobra, mamy glinę pod spodem.
Pokój
Myślałem, że to jest stone. Dobra, tu nic nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma.
Mam skrzynkę.
Mam skrzynkę.
Na diaksy.
Dwa flinty.
Masz.
Aha.
Ej, masz. Ej, kurde. <laughs> Masz te dwa diaksy.
Fuck!
Jaramy! O fuck! Mówili, żebyśmy sobie zjarali, to jaramy. Coś mi się wydaje, że z góry chyba będzie piasek spadał.
Skąd wiedziałeś?
A, leci już. Yeah! Dobra, trzeba to wyjarać wszystko. Już prawie pierwszy flint and steel mi się skończył. Tam nic nie ma. O Jezu, jak to się pali. Czekaj, to tą ścianę trzeba podpalić bardziej. Dobra, skończyła mi się pierwszy flint and steel.
Gdzie to wejście będzie?
O Jezu!
Masz wejście?
Na razie nie wejdziesz. O, tutaj. Kurde, trochę nam się słabo dach pali. Nie fajnie. Sobie pomogę. Zjarać dach. Kurde, nie dosięgam! No nie bij mnie! Tutaj chcę pomóc.
No gdzie to wejście? Chodź tu, wejście szukam. Ej, patrz, tam jest wejście. Gdzie?
Tu się coś tworzy.
Patrz, tam jest wejście.
O, ile tu piachu. O Jezu, leci ściana. Leci ściana piachu.
Już jestem przy wejściu.
Kręcę.
Ja już przyszedłem.
No, jak ty to zrobiłeś?
Ale parkour.
Twoja stara chyba.
Kolejny odcinek kolejki, tym razem stacja osobowa.
Twoja stara, ale parkour. <laughs>
Lecimy. Stacja osobowa.
Dobra, cicho, ej, poczekaj na mnie, bo ja tutaj spalam to, żeby te konie... O, dobra, już mogę iść. Ale fajnie. Stacja kolejkowa, tym razem stacja osobowa. O yeah, Minecrafty! To, co ja lubię. Tylko, kto jedzie pierwszy?
Ja. Weź naciśnij guzik.
Nie ufam ci, ale dobra.
Gdzie?
Najpierw położymy Minecarta. Wchodzimy do niego i wtedy guzik! Juhu! Jedziemy! Ale mam lagi. O Jezu.
Dobra, zjem sobie wtedy.
Jesteś?
No. Przez jakiś pokój. Chyba mu spawner przyjeżdżał.
No to jest napisane.
Ja mam wędkę. Ej, skąd ja wiedziałem, że tu mob spawner będzie?
Ej, tu jest patyk, mam patyk. To trzeba będzie zrobić pewnie.
Dźwignia znowu, a znowu jest na glowstone, musimy to rozwalić. No co ty? No dobra. Czekaj, bo tu boom będzie gdzieś! No dobra. Fajnie, spieprzyły nam minecarty. Ej, no masz włączone te potwory. LOL! Chunk niezaładowany.
O.
<laughs> Ja. O ile lapisy tam jest.
Ej, co jest? Ej! Ej, no kurde.
No. Ja w chunku latam.
<laughs> Przepraszamy was ze dwóch.
Super.
Dobra, jestem.
Dobra, jadę, w końcu jadę. Miałeś włączyć potwory.
Nara. <laughs>
Dobra, jadę. O kurde.
Ej, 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 ej.
O kurde, pieprzone inne minecarty. Zapomniałem, że ja tutaj jechałem i minecarty mi. O fuck, spadam. Jaki fajny kolorowy tunel. Ale no gdzie ja jestem?
W dupie mojej.
<laughs> W dupie mojej.
Ej,
Dobra. I co teraz? O. Znowu coś o Chucku Norrisie będzie?
tu będzie coś z wodą.
Tutaj. Co dostałeś tam?
To będzie...
O, winda wodna pewnie. No przecież. Wlewaj tu wodę.
Czekaj. Równo. O co?
No co źle to robisz? Daj mi, mogę ja to zrobić?
Ja wiem, jak to się robi chyba, nie?
No to dobra. On. O Jezu!
Słuchaj, dupsko.
Mocnięty.
<gasps> Czekaj.
No już prawie jestem. Weź wagi, o. O. Dobra nasza.
<laughs>
Cicho, wędkę, zrobię sobie ten. No kurde, wziąłeś wodę.
Nela obłoka.
Ale fajnie. O, parkour. Jest śmiech na śniegu, fajnie. Gorzej. Tu trochę ciemno jest, ale potworki, żeby się nie zespałniły.
Pojedynczo.
Kontroluj czas, nie?
Kurde, spadłem jeszcze.
Nie lubię lodu.
Yeah! Le parkour. I kto jest lepszy w parkourze?
Przeszedłeś?
No chyba ja.
No ja już byłem przy drzewie i spadłem.
Wow, ale fart. Takiego farta tylko ja mogę mieć. <clears throat> Drabinki.
Weź spadł.
No lol, przy samych drabinkach spaść.
Nie, ja.
LOL!
Cięcie chyba. <laughs> Dobra, witajcie, już jesteśmy tutaj. Doszliśmy po lodzie, chociaż było ciężko.
Dobra, siema. Jeszcze.
Dobra, czytaj.
Sypialnia czeka... Czyżby sypialnia Chucka Norrisa? Of course not.
Uff.
Dobra, chyba coś mamy znaleźć.
You don't be late.
Płytka!
O, drzwi. Mam diaksa, mam diaksa. Juhu.
Masz diaksa?
No.
Ej, czekaj, bo to jest płytka. Co ona otwiera?
Mam diaksa, mam diaksa. Ej, mam drzwi. Wajchę mam.
To była wajcha. I tu. Nie pociągłeś. Czekaj, jeszcze raz się sprawdzę. Weź nic nie teraz. Co to się otwiera? Jakieś ukryte drzwi. Tu byłeś?
Ej, patrz, jest płytka naciskowa.
Nie. Ej, tu jest płytka naciskowa, ale nic nie mam do zrzucenia.
Gdzie tu nie ma?
Wszystko wyrzuciłem po drodze.
Ja mam glinę. Gdzie to jest płytka? Gdzie jest płytka naciskowa?
Tu.
Gdzie ja tam ślepy byłem tej? Myślę, że to płytka. A co się?
Co to robi?
To się otwiera.
Otwarł drzwi. Dobra, idziemy dalej.
O, drzwi, o. Skąd ja mam 10 już torczy, że? Popchnę cię.
Dzięki. Tego mi brakowało.
Push it.
Tu, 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 tu.
Mam trzy diaksy.
Ej, daj mi trochę kleju. Gliny raczej. Bo ja nie mam. Gdzieś zgubiłem po drodze.
Go, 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 go.
Go, go, Power Rangers.
Najlepszy mistrz Pokémon.
Aha. No już widzę, że błąd jest, bo... No, tak jak myślałem. Kto to tworzy na glowstone?
To zapatałachy.
No właśnie, patała i nic nie.
Ej, kolejki nie ma.
A
Ale poczekaj, następny odcinek kolejki. Uwaga, bo można ześwirować. O żal!
teraz ja zaświrowałem.
Co?
What the fuck?
Może to było specjalnie tak zrobione.
Dobra, biegnij, żeby pozbierać jak najmniej tych pieprzonych torów.
Już do mnie pisze jeszcze, kurde.
Przez to, że na glowstone to dostaję... Jak on to zrobi, że na glowstone jakimiś modami śmierdzącymi robi w tą mapkę?
Dobra, ja wyrzucam wszystkie te.
Koniec godziny.
Ja prawie... O Jezus, tak. Tych. Dobra, idę już do góry. O, coś tam widzę. Widzę powierzchnię.
Widzę orła cień.
Widziałem. O, cię. Może czekam na listę spotkam.
A!
O lol. Ej, czekaj, bo tu nie ma tej.
A!
<laughs>
Ej!
To chyba ostatnia, o. No, ostatnia ta. Ostatnia, jak to się nazywa?
Ale fajny ludzik, trzeba to nagrać.
Fuck.
The end.
Ej, czekaj! To coś jest nie tak, widzisz?
Ale fajny chłop.
Patrz tam. Widzisz? Patrz na tę górę.
No to.
TNT tam jest. To jest chyba ta.
No.
Jak to się...
Ej, patrz, patrz, patrz. Twój wybór. Dla odważnych dźwignia Lucyfera. Ej, to już jest koniec. Gratulujemy ukończenia mapy Firework.
No.
Bang. O, ile masz diamentów?
Ale tam jest ten... Aha, to dlatego tam...
Ej, masz tu. Ile mamy diamentów?
40.
A, dwa diamenty nam zabrakły, ale tak jesteśmy koksipiona. Elo.
7.
<laughs>
Czekaj, tutaj jest...
Dobra, nadusimy to. Dawaj, dawaj, dawaj dźwignię.
Nie, ja się boję. Ja wiem, że zginę pewnie.
Dobra, tak nie ma jakiej.
Dobra.
Patrz, TNT się pali! Uciekam!
O, przeżyłem!
<laughs> Już nie. Żyję.
Ja przeżyłem. A, przeżyłem! <laughs>
A to i tak koniec już. Dziękujemy za obejrzenie.
Ej, przeżyłem, tepnij się do mnie. Wchodzę do guzi. Nogę gościa wchodzę.
Już.
O Jezu. No to drewno. Przestałeś nagrywać?
Co? Nie nagrywam jeszcze? <laughs> Nogę mu urwało. Ej, patrzcie, co to jest.
Urwało nogę? Ja, urwało. Ej, co to jest?
My dziękujemy Państwu za obejrzenie. Mamy nadzieję, że Wam się spodobało.
Secret room? Nie. Jakieś gówno. O fuck, fuck.
Nie?
Teraz wy...
Ludi. Ludi.
Co?
Kończymy, nie?
No, nara.
Do zobaczenia.
Na pewno jest nasza nie pierwsza i nie ostatnia wspólna praca, nie Marty?
Na razie. Pokiwaj.